Są takie świadectwa, które wskazują, że w Warszawie dla dzieci na Wigilię ubierano choinki już na początku XIX wieku. Wiadomo, najpierw to się działo w bogatych domach, we dworach, potem z czasem schodziło do domów biedniejszych, do domów wiejskich, w których właściwie taką tradycyjną ozdobą świąteczną była tak naprawdę słoma. <laughs> I to jest właściwie taki motyw ozdób świątecznych, który w wiejskich domach był bardzo mocno obecny ze względu na związane z tym wierzenia, również takie magię zaklinania urodzaju w Nowym Roku, ale też ze względu na to, że to była po prostu wiejska codzienność, to było coś, co było w otoczeniu i często to, czym zdobiono domy, to było właśnie to, co pozyskiwano z najbliższego otoczenia, to, co było pod ręką. W 2012 roku trafiła do Muzeum Etnograficznego kolekcja baniek z jednego domu właściwie, choć nie spod jednego adresu, bo wiemy, że bańki te podróżowały razem z właścicielkami przez Krosno, Tarnów i w końcu osiadły w Krakowie. Mówię tutaj o kolekcji, którą przekazała muzeum dawna pracownica muzeum Alicja Małeta, a którą to kolekcję zapoczątkowała jeszcze jej mama, urodzona w Jaśle w 1920 roku, Maria Korzeniowska. I mamy do czynienia tutaj rzeczywiście ze szklanymi ozdobami, które wydawałoby się może nie należą jeszcze do kategorii zbiorów muzealnych, ale jeśli się im przyjrzymy, to na pewno tak, to są już dzisiaj unikaty. Unikaty pochodzące z nieistniejących już fabryk wyrobów szklanych, z Polanki koło Krosna i z Krakowa. I takie okazy, które na pewno u wielu osób wzbudzą łezkę wokół, wzbudzą sentyment, wspomnienie o coś podobnego miałem w domu, ale dzisiaj rzeczywiście już rzadko spotykane i dające nam do myślenia, że to, co traktujemy jako naszą codzienność, coś zupełnie oczywistego, jest rzeczywiście również ważne, również warte utrwalenia i zapamiętania.